Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj sponsorem kanału jest Betfan. Z kodem Football T V macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Krzysztof Piątek nie zagra na Mistrzostwach Europy. Spory problem Paulo Sousy. Czy to ostatni sezon Cristiano Ronaldo w Juventusie? Jak będzie wyglądać przyszłość Gianluigi Buffona? Zakończy karierę, czy może jednak zmieni klubowe barwy? Oraz Robert Lewandowski, który wyrównał rekord Gerda Müllera. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak aby Was nie ominęły kolejne materiały. Brakuje nam zaledwie tysiąca subskrypcji do wbicia dwustu trzydziestu tysięcy. Także jeżeli mnie nie subskrybujesz, a oglądasz, to proszę Cię, abyś to zmienił. Zostaw także kciuka w górę, jeżeli po prostu doceniasz moją pracę. Nie przedłużając, zapraszam na dzisiejsze newsy. W sobotę odbyła się przedostatnia kolejka Bundesligi, a w niej mieliśmy okazję obejrzeć mecz Bayernu Monachium na wyjeździe z Freiburgiem, w którym szansę na pobicie albo przynajmniej wyrównanie rekordu Gerda Müllera miał Robert Lewandowski. Nie ma co ukrywać, że przez pierwsze dwadzieścia minut spotkanie było dość zamknięte i dopiero w dziewiętnastej minucie zobaczyliśmy pierwszy groźny strzał, którego autorem był polski napastnik. Futbolówka jednak minęła bramkę. W dwudziestej trzeciej minucie tym razem Lewandowski świetnie podał w pole karne do Leroya Sané, ale i tym razem piłka nie wpadła do siatki po dobrej interwencji golkipera Freiburga. W dwudziestej szóstej minucie po weryfikacji V A R sędzia wskazał na rzut karny dla Bayernu po faulu na Thomasie Müllerze, a okazję wykorzystał oczywiście polski kapitan, który dzięki temu wyrównał rekord legendarnego Niemca. Lewy po trafieniu pokazał koszulkę z napisem, oddając hołd Gerdowi Müllerowi, a piłkarze Hansiego Flicka zrobili z okazji czterdziestego gola owację na stojąco, ustawiając się wzdłuż biegnącego Polaka. Jednak radość nie trwała długo, ponieważ kilka minut później gospodarze zdołali naprawić swój błąd, zdobywając bramkę na jeden do jednego. Szansę na gola w pierwszej połowie miał również Sané, który zaraz przed polem karnym potknął się o własne nogi i nie wykorzystał szansy jeden na jeden z bramkarzem. W drugiej części spotkania bramkę po precyzyjnej asyście Leroya Sané zdobył Gnabry, ale po weryfikacji V A R okazało się, że skrzydłowy był na minimalnym spalonym. Parę minut później doszło do bardzo podobnej sytuacji, a autorem tym razem zaliczonego trafienia był wspomniany Sané. W siedemdziesiątej siódmej minucie Lewandowski o centymetry minął się z pobiciem rekordu Gerda Müllera, bowiem golkiper wyłapał piłkę zaraz przed linią bramkową Freiburga. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i już w osiemdziesiątej pierwszej minucie gospodarze ponownie wyrównali stan gry. Robert ponownie miał później świetną szansę na bramkę, ale i tym razem golkiper rywali okazał się lepszy. Mecz ostatecznie zakończył się remisem dwa do dwóch, a Lewandowskiemu brakuje dosłownie jednej bramki, aby przejść do historii niemieckiej piłki. Ostatnią kolejkę Bayern zagrał siebie z Augsburgiem, któremu Polak również lubi strzelać bramki. Piszcie w komentarzach, czy według Was Robert Lewandowski pobije rekord legendarnego Gerda Müllera.
Oglądanie meczów piłki nożnej przyspawa wiele emocji. Efektowne bramki, nieprzeciętne dryblingi oraz zwycięstwa w ważnych meczach to ta bez wątpienia pozytywna strona futbolu. Niestety ma on również swoją negatywną stronę, a są nimi chociażby kontrowersje boiskowe czy pożegnalne występy piłkarzy. Jak się okazuje, blisko takiego pożegnania jest Gianluigi Buffon. I tym razem definitywnie. Włoch po raz pierwszy przymierzał się do zawieszenia rękawic na kołku z końcem sezonu dwa tysiące osiemnastego, ale koniec końców jedynie zmienił barwy, przechodząc do Paris Saint-Germain, żeby po jednym sezonie wrócić na Allianz Stadium. W tym roku może być bardzo podobnie, choć powrót do Juventusu nie jest przewidywany przez Włocha, przynajmniej na chwilę obecną. czterdziestotrzylatek zdradził, że dostawał już oferty z innych klubów. Otrzymałem wiele interesujących ofert. Poczekam dwadzieścia dni. Wtedy zobaczę, czy wciąż będę miał entuzjazm i chęci do ciężkiej pracy. Jeśli będę to czuć, przyjmę jedną z ofert. Jeśli nie, zdecyduję się na zakończenie kariery. Kontaktowało się ze mną Flamengo, ale raczej nie przyjmę tej oferty. Mam nadzieję, że będę bliżej Turynu. Buffon jest związany z Juventusem od lipca dwa tysiące pierwszego roku i łącznie występuje już dla niego od dziewiętnastu lat, z czego przynajmniej piętnaście lat jako podstawowy golkiper. Przez blisko dwie dekady Włoch rozegrał sześćset osiemdziesiąt cztery mecze i zachował aż trzysta dwadzieścia dwa razy czyste konta. Buffon zdołał wygrać z Juve dziesięć Mistrzostw Włoch oraz Mistrzostwo Świata w dwa tysiące szóstym roku z reprezentacją, ale jeszcze nigdy w swojej przeszło dwudziestopięcioletniej karierze nie wygrał Ligi Mistrzów. Dlatego też odszedł w dwa tysiące osiemnastym roku do P S G, ale i tamtego oczywiście nie dokonał. Niestety szanse na zmianę tej sytuacji są znikome. Nie zmienia to jednak faktu, że Gianluigi Buffon to jedna z największych legend piłkarskich w historii. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Typujemy tam mecze i tworzymy naprawdę fajną społeczność. Dla najlepszych typerów jest przewidziana nagroda. Za pierwsze miejsce wygrany zgarnia koszulkę swojej ulubionej drużyny, natomiast za pozostałe książki od Labotigi. Jak dołączyć? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! W jednym z poprzednich materiałów poruszaliśmy temat Krzysztofa Piątka, który w meczu z Schalke przedwcześnie opuścił murawę z powodu kontuzji. Diagnozy wykazały u niego złamanie w obrębie stawu skokowego i jest już pewne, że nie zobaczymy go na najbliższych Mistrzostwach Europy. Jest to duży problem dla Paulo Sousy, który mimo możliwości i zabrania na turniej dwudziestu sześciu piłkarzy zamiast dwudziestu trzech nie ma specjalnie w kim przebierać. Piątek może nie był dobrym wyborem na pierwszy skład, za to na pewno wnosił dużo świeżości i werwy wchodząc z ławki. Oprócz Arkadiusza Milika i Roberta Lewandowskiego prawdopodobnie na Euro pojedzie Karol Świderski, który jest w dobrej formie w tym sezonie. Pytanie, kto pojedzie jako czwarty napastnik, bo taka opcja jest wręcz pewna. Do wyboru są Dawid Kownacki, Adam Buksa czy między innymi Kamil Wilczek. Sousa również może zaskoczyć i powołać napastnika z Ekstraklasy, a tam królują aktualnie Jakub Świerczok oraz Kamil Biliński, którzy mają kolejno w lidze czternaście i jedenaście goli. Ten pierwszy miał już okazję trzy razy wystąpić dla reprezentacji Polski, natomiast dla Bilińskiego byłby to debiut, mimo że liczy on sobie trzydzieści trzy lata. Piszcie w komentarzach, kto według Was powinien zastąpić Krzysztofa Piątka w kadrze na Mistrzostwach Europy.
Nie będziemy ukrywać, że o ile przyszłość Leo Messiego, Erlinga Haalanda czy Kyliana Mbappé stoi pod dużym znakiem zapytania, to przyszłość Cristiano Ronaldo miała być niemal przesądzona. Zapytacie, dlaczego miała? Jak się okazuje, doszło do nagłego zwrotu akcji, z której wynika, że trzydziestosześciolatek wypełni z Juventusem do końca kontrakt, który jest ważny do końca przyszłego sezonu. Portugalczyk po strzeleniu setnego gola dla starej damy umieścił na swoim Instagramie zdjęcie z wymownym wpisem: nie zatrzymuję się tutaj. I bynajmniej nie chodzi o chęć odejścia, a bardziej chęć pobijania statystyk w ekipie starej damy. Piłkarz w przeciągu trzech lat rozegrał dla Juve sto trzydzieści jeden meczów, w których zdobył wspomniane sto bramek oraz dorzucił do tego dwadzieścia dwie asysty. Co do pozostania Cristiano w Turynie, wiele może być w tym prawdy, ponieważ sam wiceprezydent klubu powiedział, że Ronaldo zostanie w Juventusie do końca trwania umowy. Pytanie, co po jej zakończeniu. Prawdopodobnie C R siedem będzie musiał szukać nowego zespołu, a wśród wymienianych pracodawców są dwa były zespoły Portugalczyka. Pierwszy to Manchester United, natomiast drugi to Sporting Lizbona, do którego przejścia ma namawiać Cristiano jego własna mama. Oczywiście w grę wchodzi również zakończenie piłkarskiej kariery, bowiem będzie on wtedy liczył trzydzieści siedem lat, ale patrząc na jego znakomitą formę, może on występować na najwyższym poziomie do czterdziestki, jak nie dłużej. W komentarzach koniecznie napiszcie, gdzie wy widzielibyście Cristiano Ronaldo. W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zostawcie także kciuka w górę, jeżeli dzisiejszy materiał się wam spodobał. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych odcinkach. Cześć!